Dzień dobry, witam, witam i o zdrowie pytam. Z tej strony Mariusz, projekt Odmładzanie na Surowo. Mam nadzieję, że za momencik zobaczycie, że nadaję na żywo. A jeśli mnie zobaczycie i usłyszycie, puśćcie mi palucha, puśćcie mi serducho, po to, żebyśmy mogli się połączyć, żebym wiedział, że mnie widać i w ten sposób również te wideo będą mogły dotrzeć do jeszcze szerszej grupy odbiorców. Napiszcie też, skąd jesteście, jak będziemy planować nasze następne wyjazdy, przyjazdy i tak dalej, będziemy mogli zaplanować trasę, żeby być u Ciebie w okolicy. Widzę już palce serducha, dziękuję, ale jeszcze nie widzę komentarzy. Mam nadzieję, że za momencik zobaczycie i wpiszecie jakieś komentarze. Ja jestem w okolicach Sobótki, jesteśmy tutaj, o witam Agnieszka, Agnieszka, jesteśmy tutaj na Harmonii Kosmosu, Monika Mrozek-Szajnowska, witam, Emil Krzywiec, wita z Podlasia, super, witajcie, dzięki, że się łączycie i komentujecie. Ja jestem na Harmonii, jesteśmy tutaj na Harmonii Kosmosu, zorganizowanej przez niezależną telewizję. Wczoraj mieliśmy występ wstępny po 48 godzinach w trasie pomiędzy Hiszpanią a Polską i udało się przekazać informacje jakieś podstawowe, jeśli chodzi o witaminy, czy powinniśmy je zażywać i jakie witaminy są dla nas korzystne, a jakie nie. I mam nadzieję, że uczestnicy byli zadowoleni z tego, co udało mi się przekazać wczoraj, chociaż gdzieś tam prezentacja nie fruwała tak, jakbym chciał. Dzisiaj mamy następny wykład. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat insulinooporności, cukrzycy i jaki to ma wpływ na choroby cywilizacyjne. A dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o dwóch przypadkach, niestety przerywa. Okej. Chciałbym Wam opowiedzieć dzisiaj o dwóch przypadkach nowotworów czy raka, które ostatnio do mnie dotarły. I chciałbym Ci powiedzieć i zapytać się Ciebie, w jaki sposób postąpiłbyś w danej sytuacji. Pierwszy przypadek opisała dla mnie moja przyjaciółka, która nagrała mi się parę dni temu i powiedziała: Mariusz, taka dziwna sytuacja. Wyobraź sobie, że mój znajomy miał stwierdzony nowotwór. Mój znajomy miał stwierdzony nowotwór i natychmiast przypisano mu chemię. Nowotwór chłoniak czy nowotwór w węzłach chłonnych, czy coś w tym rodzaju. Natychmiast została przypisana chemioterapia. No i udał się na tą chemioterapię. Przepraszam, radioterapia. Wybaczcie, wybaczcie. Żeby dobrze to opowiedzieć, to muszę powiedzieć. Najpierw była radioterapia. Przeszedł tą radioterapię 6 zabiegów. 6 zabiegów radioterapii i trafił do następnego lekarza w innym miejscu, do innego specjalisty i inny specjalista stwierdził, że nie było żadnego raka. Że pan nie ma w ogóle nowotwora, a 6 radioterapii zostało już wykonanych, że tak powiem. No i spotyka on się z moją przyjaciółką, z moją bardzo serdeczną przyjaciółką, spotyka się i mówi: słuchaj, no mam teraz przypisane chemioterapię i jadę właśnie na drugą chemioterapię.
Ale ona mówi, zadaje mu pytanie, no ale zaraz, chwila, przecież ty nie masz raka, dlaczego bierzesz tą chemioterapię? Dlatego, że lekarz powiedział mi, że jeśli wezmę chemioterapię, to nie będę mieć przerzutów, jak również nie będę mieć już nowotwora więcej w życiu. A ona mówi, no ale zaraz, chwileczkę, no przecież ty nie masz raka, dlaczego miałbyś brać tą chemioterapię? I to były pasożyty. I moja przyjaciółka była w szoku. Tak samo ja jestem w szoku. Jestem w szoku, że taka sytuacja w ogóle ma miejsce. Dlaczego taka sytuacja ma miejsce? Kto tym steruje i dlaczego to steruje? Jeśli ktoś nie ma nowotwora, jeśli ktoś nie ma raka, to dlaczego przypisuje mu się radioterapię i chemioterapię? Dlaczego komuś się przekazuje informację, że nawet jeśli nie ma się tego raka, to lepiej go wziąć profilaktycznie, tą chemioterapię, po to, żeby go nie mieć czy nie mieć przerzutów? Jak bardzo jesteśmy zmanipulowani, jak bardzo ktoś wpłynął na nasze myśli, na nasze słowa, na nasze działania, żeby w ten sposób można było nami sterować. Jeszcze jedno pytanie moja przyjaciółka zadała swojemu znajomemu. On mówi, słuchaj, kupiłeś tą wyciskarkę do wyciskania soków, tak? Czy wyciskasz soki? A on mówi, no nie, no nie wyciskam soków, ponieważ lekarz powiedział, że soków nie wolno łączyć z chemioterapią. Po prostu dla mnie to jest jakiś szok. Dla mnie to jest jakiś szok i zastanawiam się nad tym, jak można w takiej sytuacji postąpić. Co zrobiliby naturalnie uzdrowieni? W jaki sposób podeszliby do tego? Prowadzimy ten projekt, aby podzielić się z Tobą wiedzą, którą zdobyliśmy w swojej drodze do zdrowia. Mieliśmy przypadki nowotworów w swojej rodzinie. Niestety pochowaliśmy ciocię, która zmarła niby na raka piersi. Tak naprawdę to na leczenie tego raka piersi. Bo tak naprawdę moja mama, kiedy stwierdzono u niej raka piersi, ucięła sobie pierś, wycięła pierś, ale na szczęście zrezygnowaliśmy z chemioterapii. Poradziliśmy mamie dzięki temu, co powiedział na nas lekarz w Wielkiej Brytanii i zrezygnowaliśmy z tego. Nie doszło do tego, żeby chemioterapia zniszczyła organizm mojej mamy. Jak działa chemioterapia? Chemioterapia działa teoretycznie na komórki szybko przemnażające się. To dobre, prawda? Ponieważ nowotwory, komórki nowotworowe teoretycznie szybko się przemnażają. Ale chemioterapia nie wybiera komórek. Szybko przemnażające się komórki w naszym ciele, i to te najszybciej przemnażające się, to są komórki układu immunologicznego, czyli te komórki, które są po to, aby uchronić nas przed chorobą. I teraz, kiedy dostajemy chemioterapię, zapytaj się swojego lekarza, to polecam z książki Kod Uzdrawiania, zapytaj się swojego lekarza, czy nawet jeśli został stwierdzony nowotwór, czy chemioterapia wybije 100% komórek nowotworowych. Czy chemioterapia, przy zażyciu chemioterapii zabije 100, czy zabije, czy zlikwiduje 100% komórek nowotworowych. To każdy lekarz ci powie, że nie, że nie ma takiej sytuacji, że zawsze zostanie 20-30%.
I kiedy zażyjesz tą chemioterapię, chemioterapia zniszczy twój system odpornościowy i po prostu umrzesz na te 20% komórek nowotworowych, które znajdują się w twoim ciele. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego tak się dzieje, że ludzie zdrowi, którzy nie mają nowotworów, mają wyniszczany układ odpornościowy? Drugi przypadek. Zadzwoniła do mnie parę dni temu dziewczyna, która gdzieś tam nas spotkała na wydarzeniu Surowe Życie i tuż po wydarzeniu Surowe Życie pojechała do lekarza, do specjalisty, żeby zrobić sobie badania. Zrobiła sobie badania, na których wyszło, że ma guzy macicy i jajników. Lekarz natychmiast podsunął jej kartkę, żeby ta zgodziła się na chemioterapię. Ona na to do lekarza: panie doktorze, ale teraz nie wiadomo, czy nawet to jest rak, to są jakieś guzy i nie wiadomo, czy to trzeba leczyć chemioterapią. Lekarz wygonił ją z gabinetu. Powiedział, jeśli pani nie zażyje chemioterapii, to nie przeżyje pani nawet roku. Ona mówi, panie doktorze, ale ja nawet nie wiem, czy my mamy czy mam raka, dlaczego mam podpisywać tą chemioterapię? Musiała wrócić do swojego miasta rodzinnego, w tym mieście rodzinnym. Ktoś zobaczył te badania i zlecił, zasugerował, żeby wycięła sobie macicę i jajniki. Dlaczego? Zadaję sobie pytanie. Usunięto jej te macice i jajniki i lekarz w jej rodzinnej miejscowości powiedział, że też poleca chemioterapię, żeby zażyła chemioterapię. To wszystko odbywa się bardzo szybko, w przeciągu 2-3 tygodni. Pacjentka nie jest w stanie nawet zastanowić się nad tym, co się dzieje z jej organizmem, nie jest w stanie nawet przemyśleć, przeanalizować te wszystkie rzeczy. Tak jak my to robimy w projekcie Odmładzanie na surowo. Analizujemy, co się dzieje, dlaczego tak się dzieje, po co jest to robione, dlaczego taki zabieg jest zlecany, dlaczego taka chemioterapia jest zlecana i tak dalej. Dzwoni na szczęście do nas i pyta się, co ma zrobić. Ja mówię, ja nie mogę ci nic poradzić, to jest twoje ciało. Ja ci mogę tylko powiedzieć, że chemioterapia daje szansę przeżycia dla 3% ludzi, którzy zażyją chemioterapię do 10 roku życia. Czy wiedziałaś o tym? Że zaledwie 2,7% pacjentów, którzy dostają chemioterapię, dochodzą do 10 roku życia w chemioterapii. Czy wiedziałaś o tym? A on mówi, no niby wiedziałam, niby oglądałam jakiś tam film, jeden, drugi i tak dalej, ale tak naprawdę nie wiem, co mam zrobić. Ja mówię, to obejrzyj metodę Gersona. Jest na naszym kanale film, który się nazywa Metoda Gersona. My żeśmy od tego zaczęli, kiedy u nas stwierdzono zmiany nowotworowe. Zaczęliśmy od profesora Tombaka, to też muszę podkreślić, ale zaraz szybko trafiliśmy na metodę Gersona i dzięki metodzie Gersona, czyli piciem soków i robienie sobie lewatyw z kawy, doprowadziliśmy swoje ciało do stanu pierwotnego, do tak zwanej homeostazy.
Zadaję sobie pytanie, w jaki sposób miałbym rozmawiać ze swoimi przyjaciółmi, a za takiego Ciebie uważam i za wszystkie osoby, które nas obserwują, w jaki sposób mielibyśmy rozmawiać, aby przede wszystkim podać Wam informację, że potrzebujemy przestać się bać. Kiedy będziemy się bać, to ten sposób leczenia będzie cały czas nam wciskany. Jak nie przestaniemy się bać. Jak przestaniemy się bać, to jest duża większa szansa, że bardzo szybko zorientujemy się, że wcale nie potrzebujemy takich czy innych metod. Dlatego też zakładamy projekt Naturalnie Uzdrowieni. Będzie to projekt edukacyjny. Dzięki projektowi Odmładzanie na surowo powstaną kliniki, w których będziemy uczyć i pokazywać, w jaki sposób funkcjonuje nasze ciało. Bo w przypadku drugiej osoby, w przypadku tej pierwszej osoby tak naprawdę, to nie wiem do końca, dlaczego została zlecona radioterapia, dlaczego chemioterapia została zlecona, pomimo tego, że tam nie ma nowotworów. Tutaj są guzy, ale zapytałem się tej osoby, skąd te guzy mogły powstać i kiedy się dowiedziała o tym. Czy w przeciągu ostatnich 18 do 24 miesięcy nie miała żadnych przeżyć, na przykład ze swoimi dziećmi lub w ogóle ze swoją rodziną. Ona mówi, z dziećmi to raczej nie, ale opiekowałam się przez ostatnie... 2 lata temu zmarła moja ciocia, która miała Alzheimera, jak również moja mama, która przeszła bardzo poważny wylew i niestety musiałem się nią opiekować w szpitalu. Musiałem obserwować, w jaki sposób w szpitalu bardzo źle ją traktują, zresztą jedną i drugą. I musiałem się przez wiele lat nimi opiekować, ale 2 lata temu jedna i druga zmarła. Ja mówię, właśnie, bingo, masz odpowiedź. 2 lata temu przestałaś być matką. Przez ileś tam lat byłaś matką dla tej osoby, która miała Alzheimera, dla swojej mamy, która potrzebowała również twojej opieki. I w tym momencie twoje ciało zaczęło się naprawiać, uruchomiło system naprawczy. Według nowej germańskiej medycyny, w momencie, kiedy tracimy dziecko, mogą się pojawić mięśniaki, mogą się pojawiać jakieś guzy, mogą się pojawiać jakieś elementy, które się pojawiają na macicy właśnie, na jajnikach. I w ten sposób nasze ciało jakby daje sygnał naprawczy. I wystarczy taki czas przetrwać, wystarczy ten czas przetrwać. Oczywiście zadbać o to, żeby w naszym organizmie dostarczyć dużo składników odżywczych, najlepiej w postaci soku, oczyścić swoje ciało, najlepiej zdobyć naszą książkę Surowe Zdrowie, bo tam wszystko dokładnie opisaliśmy, co możesz zrobić, kiedy takie rzeczy zostaną ci stwierdzone. I na spokojnie przez to przejść, przede wszystkim się uspokoić, zrozumieć, że nie jest to żaden program, który ma nas w jakiś sposób unicestwić. Nasze ciało nigdy nie dąży do unicestwienia. Nasze ciało zawsze dąży do uzdrowienia. W naszym organizmie zawsze są jakieś procesy, które dążą do tego, aby nasze ciało mogło wrócić do homeostazy. I jeśli ta dziewczyna, która do nas dzwoniła, przez wiele lat musiała się opiekować dwoma niedołężnymi ludźmi, a w tym momencie musiała po prostu, no niestety straciła tą swoją matczyność, nie mogła dalej tego robić, no to wcale nie miała żadnego raka.
I wcale nie trzeba jej usuwać żadnych elementów, wcale nie trzeba jej leczyć chemią, ani żadną radioterapią, tylko po prostu dać jej czas na wygojenie tego. Dać jej czas na to, żeby się pogodziła z tym, że nie ma już swojej mamy, nie ma już swojej cioci i dać jej czas na wyzdrowienie. Naprawdę bardzo mocno zachęcam Cię do tego, aby przestać się przede wszystkim bać. To, co zrobią naturalnie uzdrowieni, będą się edukować. My jesteśmy tutaj od tego, aby Cię edukować. My jesteśmy od tego, żeby Cię leczyć. My jesteśmy od tego, żeby Ci powiedzieć, że można inaczej. I też to robimy właśnie tutaj na Harmonii Kosmosu. Jeśli będziesz dzisiaj na Harmonii Kosmosu, dzisiaj mamy spotkanie na temat insulinooporności, na temat cukrzycy i w jaki sposób wpływa właśnie to fizycznie na różne objawy w naszym organizmie, które nam się później leczy. A tak naprawdę powinniśmy się skupić właśnie na insulinooporności. Powinnibyśmy się skupić, co jest w naszej głowie, kto nas straszy i po co. Wczoraj mówiłem o tych suplementach, mówiłem o tym, jak to została zmyślona witamina D. Coraz więcej informacji mam na ten temat. Koniecznie dołącz do nas, po to, żeby się o tym dowiedzieć i nie wydawać tysięcy złotych na zbędne witaminy w postaci witaminy D3. Jest to coś, co zostało wymyślone 10 lat temu i jest to biznes, który przynosi, nie wiem, ponad $1 miliard rocznie dla przemysłów, które tworzą nieistniejącą witaminę D3. Obudź się. Świat może wyglądać zupełnie inaczej. Obudź się, przestań się bać. Zacznij rozważać i szukać różnych rozwiązań. Mam nadzieję, że w jakiś sposób te dwie historie otworzyły Cię na inne możliwości. I mam nadzieję, że przekażesz ten film innym, po to, żeby oni też bez sensu nie wycinali części w swoim ciele lub bez sensu nie zażywali chemioterapii czy radioterapii, nie mając nawet nowotworów. Za każdym razem, kiedy lekarz będzie chciał Cię wygonić z gabinetu, zmień lekarza. Jeśli potrzebujesz tej wiedzy, potrzebujesz to dowiedzieć się od nich, to zmień lekarza. To nie jest tak, że jest tylko jeden lekarz na świecie. Jak on Cię wygonił z gabinetu, to jest jego problem. Twoim problemem jest Twoje ciało. On się Twoim ciałem nie przejmuje, nie zajmuje. On się przejmuje tylko tym, żeby sprzedać Ci chemioterapię czy radioterapię. A Ty skorzystaj z wiedzy, która jest teraz bardzo szeroko dostępna. Nie musisz być lekarzem dzisiaj, żeby dotrzeć do wiedzy. Jeszcze 20-30 lat temu to była wiedza niedostępna. Natomiast tutaj dzisiaj jest to wiedza dostępna i możesz naprawdę z tego korzystać. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Mam nadzieję, że te informacje troszeczkę uspokoiły Cię. Mam nadzieję, że te informacje były Ci bardzo potrzebne dzisiaj. Jeśli tak, jeśli to, co przekazujemy, podoba Ci się, puść mi serducho, puść mi palucha i podziel się tym filmem z innymi. Niech inni też z tego korzystają. Do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!
Fajnie, że tu jesteś. Czy słyszałeś już o Witariadzie? Przygotowaliśmy specjalne spotkanie Witariada.
Miejsce, w którym się spotykamy, to jest Serock koło Warszawy, nad Zalewem Zegrzyńskim. Wspaniałe miejsce, wspaniały ośrodek. Nie może Ciebie tam razem z nami zabraknąć. Co jeszcze mogę Ci powiedzieć? Przygotuj się na wspaniałą zabawę. Wspaniała zabawa, 3 dni wspaniałej zabawy z ludźmi podobnie myślącymi jak my. Kolory, zapachy, smaki, muzyka, taniec, konkursy, zabawa. Poznajmy się, zbliżmy się razem jako społeczność. Poznajmy się również pod kątem naszych korzeni. Poznajmy historię Słowian, ludzi pierwszych, naszych praprzodków, którzy byli na tych terenach, co robili, jak robili, jak się zachowywali, dlaczego się o nich nie uczymy. Więcej informacji znajdziesz na naszych stronach. Mam nadzieję, że będziesz razem z nami. Do zobaczenia. 12, 13, 14 lipca 2019. Witariada. Cześć!